Witajcie serdecznie. Przygotowałem dla Was tekst do czytania, oparty o najnowsze informacje ze źródeł dotyczące prawdziwego giganta, który właśnie wkracza na światowe pola. Mowa oczywiście o najnowszym i najpotężniejszym seryjnie produkowanym ciągniku rolniczym na świecie John Deere dziewięć L X osiemset trzydzieści. Przekonajmy się, co czyni tę maszynę tak wyjątkową. Historia pisze się na naszych oczach. dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku podczas targów Commodity Classic w Houston, Teksasie, John Deere zaprezentował nową generację swojej flagowej serii ciągników dziewięć A X. Największy z nowych modeli to właśnie John Deere dziewięć L X osiemset trzydzieści. Ten kolos generuje moc maksymalną aż dziewięćset trzynastu koni mechanicznych oraz moment obrotowy wynoszący niewyobrażalne czterdzieści dwa trzydzieści cztery nanometrów, osiągany już przy tysiącu czterystu obrotach na minutę. Te parametry czynią go na tę chwilę najpotężniejszym produkowanym seryjnie ciągnikiem rolniczym na świecie. Zaprojektowany, by sprostać najcięższym zadaniom, dziewięć L X osiemset trzydzieści jest odpowiedzią na potrzeby pracy na ciężkich glebach i pochyłościach, gdzie dotychczasowe modele mogłyby mieć trudności z uciągiem dużych narzędzi. Na przykład do pociągnięcia dziewięciometrowego kultywatora na głębokość dwudziestu czterech do dwudziestu pięciu centymetrów dziewięćset koni okazuje się być w sam raz. Maszyna ta pokazała swój potencjał na polach gospodarstwa państwa Lisieckich w Bojanowie, pracując na mozaikowej i mocno zagęszczonej glebie po zbiorze buraków. Sercem tej potężnej maszyny jest sześciocylindrowa jednostka napędowa John Deere J D osiemnaście razy o pojemności aż osiemnastu litrów. Co ciekawe, silnik ten spełnia wymagania najnowszej normy emisji spalin S T pięć bez wykorzystywania AdBlue, co stanowi niemałą zaletę dla wielu potencjalnych klientów. Aby przenieść ogromną moc na podłoże, John Deere skonstruował nową przekładnię PowerShift o dwadzieścia jeden biegach do przodu i jedenaście do tyłu. Przekładnia ta pozwala rozpędzić ciągnik aż do czterdziestu kilometrów na godzinę. Inżynierowie John Deere zdecydowali się pozostać przy PowerShifcie, argumentując to chęcią ograniczenia utraty mocy, która występuje w przypadku przekładni bezstopniowych, a także trudnością w znalezieniu przekładni bezstopniowej zdolnej przenieść tak ogromny moment obrotowy. Do przeniesienia mocy na grunt zastosowano większe układy gąsienicowe. Koło napędowe ma średnicę stu dwudziestu centymetrów zamiast dotychczasowych stu centymetrów, zapewniając napęd cierny gąsienicy o szerokości siedemdziesięciu sześciu centymetrów przy kącie opasania stu dziesięciu stopni. Tak potężna maszyna wymaga odpowiedniej masy. Masa własna modelu osiemset trzydzieści wynosi trzydzieści trzy tony, ale z obciążnikami może osiągnąć prawie trzydzieści osiem ton. Dopuszczalna masa całkowita maszyny to aż czterdzieści dwa tony.
Wizualnie nowy model może sprawiać wrażenie nienaturalnie szerokiego i wydłużonego z dość niskim prześwitem. Jednak jest to w dużej mierze złudzenie optyczne potęgowane przez ogromne wózki gąsienicowe. W rzeczywistości, pod względem prześwitu, nowy model jest nawet ponad pięć centymetrów wyższy od poprzednika. Cała długość ciągnika wzrosła o pół metra, osiągając prawie dziewięć metrów długości, co pozwoliło na lepszy rozkład mas. Inżynierowie zadbali jednak o to, aby szerokość ciągnika nie przekraczała trzech metrów, co umożliwia mu legalne poruszanie się także na starym kontynencie. Aby zapewnić odpowiedni zasięg pracy, zbiornik paliwa ma pojemność aż dwutysięcznego roku litrów lub tysiąca dziewięciuset pięćdziesięciu dwóch litry. Wyposażony jest system szybkiego tankowania, który pozwala zatankować ciągnik do pełna w czasie krótszym niż cztery minuty. Zbiornik paliwa przeniesiono do przodu ciągnika, co umożliwiło lepszą widoczność na zaczep rolniczy. Pod potężną maską schowane są łatwo dostępne chłodnice. Co ciekawe, napędzany hydrauliczny wentylator ma możliwość zmiany kierunku obrotów, aby wydmuchiwać zanieczyszczenia, co sprawia, że maskę, którą zaskakująco łatwo otworzyć, prawdopodobnie rzadko trzeba będzie otwierać w celu czyszczenia chłodnic. Łatwy dostęp zapewnia także sprawdzenie poziomu płynów eksploatacyjnych, olej silnikowy, płyn chłodniczy, olej hydrauliczny, bez otwierania maski. Jeśli chodzi o zaczep, z tyłu znajdziemy imponujący zaczep piątej kategorii o średnicy siedemdziesięciu milimetrów. W nowych ciągnikach dziewięć L X trzypunktowy układ zawieszenia nie jest dostępny nawet jako opcja. W tej klasie maszyn większość narzędzi to sprzęt ciągany, więc podnośnik T Z jest raczej zbędny. O wiele istotniejszy jest układ hydrauliczny, opcjonalnie potrójna pompa hydrauliczna może zapewnić wydatek na poziomie sześciuset trzydziestu sześciu litrów na minutę. Dzięki inteligentnemu systemowi zarządzania mocą, ciągnik dysponuje zapasem aż czterdziestu koni mechanicznych na poczet układu hydraulicznego, aby sprostać nawet najbardziej wymagającym maszynom. Komfort operatora został również znacząco ulepszony. Kabina została lepiej wyciszona i wyposażona w zupełnie nową, czteropunktową amortyzację. Usunięcie prawej konsoli zwiększyło widoczność i przestrzeń na podłodze. Nowa generacja wprowadza także układ kierowniczy Active Command Steering, który dostosowuje siłę skrętu w zależności od prędkości. Pełny skręt można osiągnąć po trzech i pięciu dziesiątych obrotach kierownicy na polu i po pięciu obrotach w transporcie. Nowa generacja dziewięć L X to także innowacje w rolnictwie precyzyjnym. Debiutuje tu nowe rozwiązanie Implement Ethernet, będący następną generacją systemu ISOBUS, zapewniający większą prędkość transmisji danych sięgającą jednego gigabita. Przez terminal Command Center ciągnik oferuje pełną integrację rozwiązań John Deere, takich jak zmienne dawkowanie, komunikacja ISOBUS, system zdalnego monitorowania J D-Link czy dokumentacja pracy DataSync.
Co więcej, media informowały o strategicznym partnerstwie John Deere ze spółką SpaceX, które ma zapewnić rolnikom dostęp do nowoczesnych usług łączności satelitarnej. Już teraz można składać zamówienia na nową generację dziewięć R X u dealerów John Deere. Pierwsze egzemplarze mają trafić do rolników, w tym europejskich, na wiosnę dwa tysiące dwudziestego piątego roku roku. Tym ruchem John Deere w zasadzie zdeklasował konkurencję, pozostawiając tyle swoich największych rywali, takich jak Case Quadtrac siedemset piętnaście czy Claas Xerion dwanaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt. Wydaje się, że John Deere stworzył nową klasę maszyn na rynku i pod kątem mocy i uciągu nieprędko pojawi się ktoś, kto rzuci im rękawice. To naprawdę imponująca maszyna, która podnosi poprzeczkę w świecie ciężkiego sprzętu rolniczego. Miejmy nadzieję, że niedługo będziemy mogli zobaczyć ją w akcji na naszych polach. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnych materiałach.